Siemano widzowie. Sorka, że tak długo nie nagrywałem dla was filmów. Ale no niestety nie mogłem, ponieważ ktoś ma dosłownie taki sam telefon co ja i gra sobie w Brawl Stars, to nie może za bardzo grać. Czemu? No bo ponieważ jest taki bug, że gracie sobie jeden tryb po prostu normalnie. Do tego, no. Gracie sobie jeden tryb normalnie, po prostu jakiś tryb i musicie zagrać na nim parę bitew, żebyście mogli normalnie grać. Czasami jak zagracie parę bitew, to i tak jakby was z gry wywala, bo to z gry wywala i nie można przez to grać. A jak gram na odcinkach, to jeszcze tym bardziej jest coś takiego. Wtedy jakby jest większe prawdopodobieństwo, że mnie wywali. Czy no, oczywiście gram normalnie, to akurat ten bug no działa, tylko czasami wystarczy i 0 bitew, czasami na 0 bitew reaguje, czasami na dużo, na przykład na 10 aż. A czasami no tak mniej więcej reaguje na jedną, na dwie, dopiero po dwóch bitwach zazwyczaj. Można grać tak normalnie i to jak będziecie mogli grać normalnie, to też was czasami może wywalać. Dzisiaj sobie chciałem omówić nową aktualizację. To jest chyba najlepsza aktualizacja, bo mam 50 tysięcy monet. Miałem prawie 100 tysięcy, ale jak wiecie, jak to wiecie. Wyposażonka, gadżety. No i prawie połowa zeszła. Bo ja nie miałem też 100 tysięcy, bo ja dostałem 90 200 ileś, a miałem 3000. Więc miałem mniej więcej 93 tysiące monet. Teraz mam już 54, bo trochę się powydawało. No i wiecie, no mniejsza. Mniejsza z tym. Postaram się wam trochę mitów powiedzieć. No dobra. Też nie tylko na aktualizacji miało polegać nasz film, tylko na bardzo, ale to bardzo dużym bugu do Bonnie. On mianowicie wyglądał o tak, że normalnie gracie sobie bitwę, macie ulta, skaczecie na kogoś. Wylądowaliście, znaczy jak macie ulta, nie i ultem, skaczecie na kogoś, albo uciekacie, albo coś, albo chcecie być po prostu jakby w ulcie. No i wtedy klikacie w ulta, skaczecie, lądujecie na ziemi, po co, nie wiem po co tak szczegółowo mówię. Wtedy zamiast mieć normalne HP, czyli tam około 3500 i swój nick, To macie, to mieliście tam taką rzecz, no są takie bugi, były kiedyś, taki jeden bug, gdzie to dostawaliście jakby miliard HP. Nie, to tutaj też dostajecie, tylko tak mniej więcej tutaj, no może z milion, może miliard, nie wiem ile tam zer było, bo to tak szybko było. Szkoda, że nie mogę wam grafiki udostępnić. To było coś takiego, że nawet nie było widać, ile tego było, nie? Ja tak mówię, tak na przykładowo. I też tam albo traciliście i zyskiwaliście to HP, albo po prostu mieliście dużego buga, znaczy nie dużego buga, tylko po prostu jakby niby zyskiwaliście to HP i mieliście taką tarczę, jak macie, kiedy zginiecie i się odrodzicie, to macie taką tarczę i tam pisze odporny, to akurat wy nie mieliście takiej tarczy, tylko napis odporny, tak jakbyście odporni na pociski byli, ale mimo że pisało, że niby dostajecie, było napisane, że dostajecie po 1000 ileś hapsów, bo tam ileś hapsów HP, to i tak nie dostawaliście, bo to już byłoby mega przeginka, mega przeginka to już by była. Gra musiała być przerwa konserwacyjna, któż by się tego spodziewał. Bo tego akurat nikt się nie spodziewał. Chwila, dobra. Dobra, sprawdzimy sobie parę mitów. Dobra. Parę mitów, mianowicie pierwszy mit jest on do Gaz. Że Gaz prawdopodobnie jest z Austrii. Wielu osobom się wydaje, że on jest z Polski. Akurat, bo spójrzcie na jego balonik. Widzicie? Napis tam Gaz. Na górze taką flagę. Tam się wydaje, że to Polska, ale jak się przyjrzycie dokładniej, o tutaj dobrze widać, że tam jest jeszcze nad jakby tym białym kolorem czerwony, a to jest już flaga Austrii. Prawdopodobnie Gaz jest Austriakiem. Oczywiście zagrałbym wam dla was bitwę Bonnie Max, żebyście zobaczyli jego skilla na nowy sezon, no ale no jest duże prawdopodobieństwo, bo jak nagrywam, nie wiem, czy to mówiłem, jak nagrywam, jest większe prawdopodobieństwo, że mnie wywali. Jak mnie wywali, to i film wywali. Wiem, że niby mogę zdążyć z gry wyjść, ale no to jest ryzykowne bardzo.
I tak często jak wchodzę w... Ups, nie w to, że to sobie tu położymy. O nie, wywali mnie. Dobra, nie wywaliło mnie. Często jak chodzę w sobie sklep, zazwyczaj jestem tam, gdzie są rzeczy za Star Pointsy, to mnie też wywalam. Czasami, ale to nie chciałem teraz ryzykować. I do Amberki nie mogę wbijać, bo mnie wywali z gry. Czy to normalnie, czy to nienormalnie. Czemu akurat do Amberki? Nie wiem. Dobrze, że nie do Max, bo bym normalnie się załamał i bym przestał grać. Dobra. Ten film zaraz będziemy kończyć. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że niestety 52 puszki w lidze klubowej. To się wydaje, że to jest dużo. Ale szósta pozycja po tylu puszkach. Oj, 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 no słabo trochę. I jak coś to wieście, mimo ten bug z telefonem, to ja serio mam. I filmy będą się pojawiać rzadziej, takie filmy, gdzie będę coś grać. Normalne filmy to raczej będę nagrywać. Albo muszę mieć aktualizację oprogramowania w moim telefonie, żeby to naprawili, albo coś innego, bo to jest niesamowite, no. Nie chcę, więc ja nie mogę za bardzo grać. Dobra, nie wiem, co mam zrobić już w tym filmie. Więc dlatego przechodzimy sobie już do skrzyneczek. Skrzynki zawsze otwieram na zakończeniach filmu. Nie no, super. Teraz więcej golda ze skrzynek dropi, to wam chciałem jeszcze powiedzieć. Kogo by tu włożyć? Może do Squeaka, bo Squeaka chcę na 11 moc ulepszyć. Dobra, nie ma. Nie ma nic. No nie. Dajcie chociaż gadżet jakiś, please. Ludzie, no. Dajmy sobie do Squeaka. No nie. Ja sobie teraz zakryłem ekran, prawdopodobnie nic nie ma świecącego. Wy wiecie już, ja nie wiem. Więc serio mam zakryty ekran. No, nie. Nie ma nic. Dobra, to będzie tyle z tego filmu. Mój najkrótszy film. Oczywiście zostawcie suba z dzwonem i łapę w górę. Trzymajcie się, widzowie, i na razie.